Gigantyczny sukces Avengers Infinity War i Endgame nie należy tylko do naszych superbohaterów. Nie wyglądaliby oni dobrze, gdyby walczyli z byle kim. Większy sukces trzeba przyznać postaci Thanosa, który po prostu podbił serca fanów pomimo tego, że chciał usunąć połowę populacji wszechświata. Chyba śmiało można powiedzieć, że jest on jednym z najlepszych, jak nie najlepszym przeciwnikiem w filmach o superbohaterach. Podczas Avengers Infinity War doprowadził do pierwszej gigantycznej porażki naszych mścicieli, używając kamieni i usuwając dokładnie 50% populacji wszechświata. Avengers Endgame, choć pokazało nam porażkę tego Thanosa, to głównym przeciwnikiem był młody Thanos z 2014 roku. Ostatecznie chyba każdy doskonale wie, jak skończyła się jego przygoda w walce z Avengers i wydawałoby się, że na tym skończyliśmy rozdział jego opowieści. Jak się okazuje, jednak nie za bardzo. Zacznijmy jednak od tego, że obecnie w MCU istnieje nieskończona ilość wersji Thanosa. Tyle, ile mamy wymiarów, tyle i mamy szalonych tytanów tak naprawdę. Podczas filmu Doctor Strange in the Multiverse of Madness możemy zobaczyć inną wersję Thanosa z innego wymiaru. Możliwe, że w tym świecie udało mu się pokonać Avengers i ponownie usunął połowę wszechświata i dodatkowo unicestwił całą Ziemię. Krążą też plotki o tym, że film Eternals może pokazać nam młodszą postać Tytana, ponieważ akcja tego filmu odbywać się będzie na przestrzeni ponad 7000 lat. W filmie tym powinniśmy dostać wprowadzenie kilku najbardziej uzdolnionych umysłowo osób we wszechświecie i mówi się, że młoda wersja Thanosa może się tam pojawić. Więc tak naprawdę sposobów na wprowadzenie Thanosa ponownie do MCU jest wiele, jednak dziś chcemy poruszyć temat Thanosa, który został pokonany podczas wydarzeń z Avengers Endgame. Cała teoria na temat powrotu tego krwiożerczego Tytana pojawiła się w sieci po tym, jak dostaliśmy kolejną usuniętą scenę z tego filmu. W niej brali udział Banner jako Hulk i starożytna znana z filmu Doctor Strange. Rozmawiali oni tam tak samo jak w ostatecznej wersji Endgame o konsekwencjach pstryknięcia i zabraniu kamieni z tych właśnie wymiarów. Jednak w usuniętej wersji starożytna zdradziła inne informacje na temat tego, co dzieje się z osobami, które znalazły się w złej połowie podczas pstryknięcia. Początkowo mówiło się, że zostają oni przeniesieni do innego wymiaru, prawdopodobnie do wymiaru kamienia duszy. Jednak Spider-Man Far From Home pokazał nam, że dla osób, które zniknęły, te 5 lat minęło jak jedna sekunda. Dlatego też nikt z nich się nie postarzał, czy coś w tym stylu. Starożytna w usuniętej scenie powiedziała, że te osoby po prostu są kompletnie rozwalone na atomy, które unoszą się w atmosferze. To by wyjaśniało sposób ich odejścia, czyli zamienienie się w pył po prostu. W momencie, w którym Hulk wykonał pstryknięcie, te wszystkie atomy wróciły w bezpieczny sposób na swoje miejsce, teoretycznie w tym samym czasie, w którym zniknęły. To wyjaśnia pojawienie się tych osób w tym samym miejscu, jednak bez upływu czasu, którym żyli ludzie, którzy nie oberwali podczas pstryknięcia Thanosa. Na sam koniec starożytna dodała, że jest bardzo duża różnica pomiędzy ofiarami pstryknięcia, a po prostu osobami, które zmarły. Śmierci nie da się odwrócić, a ofiary pstryknięcia już tak. Wystarczy tylko siła równej sile kamieni nieskończoności I o ile w Marvel Cinematic Universe jeszcze nie ma takiej siły, to w komiksach kamienie nie są największym źródłem siły i energii. To wyjaśnia inną kwestię. Śmierć Nataszy, której Banner jako profesor Hulk nie mógł odwrócić podczas swojego pstryknięcia. Powiedział kapitanowi pod koniec filmu, że starał się jak mógł, jednak mu się to nie udało. Teraz to wszystko ma sens i okazuje się, że usunięta scena rozwiałaby wiele tajemnic jeszcze podczas samego filmu. No dobrze, ale jak ma się to do Thanosa? W tej sprawie wypowiedział się sam wiceprezydent Marvel Studios Luis D'Esposito. Powiedział on, że przyszłe filmy pokażą nam prawdziwą różnicę pomiędzy byciem ofiarą pstryknięcia a normalną śmiercią. Dodał on też, że obecnie ofiarami kamieni nieskończoności są wszyscy, którzy popierali Thanosa, no i oczywiście sam szalony Tytan. Luis na koniec dodał, że nic w Marvel Cinematic Universe nie jest przypadkowe i jeśli teraz wytwórnia wypuściła tę usuniętą scenę, to dlatego, że będą chcieli to później wykorzystać. Oczywiście wykorzystać prawdopodobnie do tego, że jeśli kiedyś ten Thanos powróci, to aby dało się to wyjaśnić w normalny sposób dla wszystkich widzów. Pytanie tylko brzmi, czy potrzebny jest nam ponownie Thanos? Wiemy, że niedługo dostaniemy Doktora Dooma i masę innych złoczyńców, więc czy Tytan ponownie jest potrzebny? Na to pytanie nie da się odpowiedzieć, ponieważ MCU rozrasta się w gigantycznym tempie i nie da się powiedzieć, co będzie dalej. Jednak już teraz śmiało można powiedzieć, że szalonego Tytana w MCU na 100% jeszcze zobaczymy. A wy chcecie powrotu Thanosa w przyszłości? Czy może lepiej jednak iść w te nowe postacie? Dajcie nam znać w komentarzach. Jako że zbliżają się święta, to polecamy sklep Beautiful Halo, gdzie możecie znaleźć tysiące ubrań wzorowanych właśnie na bohaterach Marvela. Aż do świąt na prawie wszystkie produkty obowiązują zniżki od 10 aż do 80%, więc nie ma na co czekać. Tak więc link do sklepu znajdziecie w opisie, plus właśnie tam też znajdziecie nasze kody promocyjne. Zapraszamy też do odwiedzenia naszych social mediów, takich jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata popkultury. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.